Cześć, siemanko, siemaneczko, z tej strony Litwin i zapraszam Was do unboxingu Pixelboxa z miesiąca chyba stycznia, tak mi się wydaje. Pierwsze co, chciałem Was przeprosić za swój głos, bo trochę za nie mogłem, od kilku dni mnie trzyma choróbsko jakieś. Byłem trochę, w sumie chciałem pojeździć na nartach, na desce, ale jeździłem tylko jeden dzień, resztę leżałem. No, półtorej dnia powiedzmy, resztę leżałem, no ale cóż, to taka woli wyjaśnienia, dlaczego mam taki głos. Otwieramy i zobaczmy, co tu wygląda. Co tu jest? Zacznijmy. Pierwsze co? Figurka z Fallouta 4, T60 Power Armor. Aha, czyli dostaliśmy Power Armora. T60, ja powiem wam szczerze, że nie kojarzę, jakie to tam były. Czy T, czy V chyba też były, nie pamiętam już dokładnie. Proszę bardzo, takie coś. Nie jest to Bubblehead, po prostu Big Head. No, i tak wygląda figurka. Zaraz zobaczymy, co będzie dalej. Dużo tu nie ma. Powiem wam, że jeden z mniejszych chyba pixel boxów. Może jakieś fajne rzeczy będą po prostu. I Have Survived 2016, czyli tak, to będzie styczniowy Pixel Box, bo jest przypinka. Przetrwałem rok 2016. Idziemy dalej, to sobie później zobaczymy. Tu oczywiście tak, naklejka też I Have Survived, tu ok. I mamy jeszcze trzy rzeczy. Mamy breloczek z Fallouta 4. Taki, wiecie co, to jest taka guma. No na pewno wiecie, co to jest, o co mi chodzi. Już nie będę tego otwierał, bo myślę, że ja go nie będę używał. Kiedyś tam trafi do któregoś z was, do kogoś z was w jakimś giveawayu. I lecimy dalej. Tu mamy, z tego co widzę, chyba portfel. Zobaczymy. Tak, to jest portfel z Dead Space'a 3. Portfel, oj, portfel słabej jakości. Naprawdę słabej jakości. Tu jest miejsce na pieniążki, na monetki. Tu na grubsze, tu na jakieś karty 3. Przepraszam. I to wszystko. No, naprawdę nie popisali się z tym portfelem. No, ale cóż, nie zawsze można mieć wszystko dobrej jakości, prawda? Ok, to sobie już zapakujmy i została nam ostatnia rzecz. Prawdopodobnie koszulka, bo aż dziwne by było, jakby koszulki nie było. Ale to będzie koszuleczka, oczywiście jest koszuleczka. Zaraz Wam pokażę.
Wezmę telefon do ręki, będzie there is always a man, always a lighthouse, always a city. Okej, nie wiem, czy to nie jest z Bioshocka? No to jest 2K. Zobaczmy, może coś z tyłu jest. Nie, z tyłu nic nie ma, więc nie wiem, czy to jest z Bioshocka, czy to nie jest z Bioshocka. Ciężko powiedzieć. Ale jeżeli chodzi o latarnię morską, tam właśnie chyba były te latarnie morskie. I to chyba też właśnie 2K Bioshocka robiło, tak mi się wydaje. No, nie wiem. No ale dobra, słuchajcie, więc tak to wygląda. Nie jest zbyt duży ten Pixelbox w styczniu. Nie jest zbyt szałowy, szczerze mówiąc, ale no tak to wygląda, słuchajcie. Dobra, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało pomimo tego mojego głosu. I mam nadzieję, że słyszymy się w następnych odcinkach.